Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj sobie otworzymy dwie paczki czternaście razy osiemdziesiąt dwa plus. Czyli tak naprawdę mamy dwadzieścia osiem razy osiemdziesiąt dwa plus. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Udostępnijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! To najpierw sobie może otworzymy tą paczkę drugą. Jest Inform, L P, Norwegia, jakaś babka, Chelsea i to jest Reiten osiemdziesiąt dziewięć. No super traf, taki wysoki overall. Dalej już jest bez szału. Lecimy dalej. No już bez żadnej karty specjalnej. Portugalia, Bundesliga, Bayern. I jest to Paulinha osiem pięć z Bayernu. No mogło być lepiej, nic takiego już. No ale tak się cieszę z tego trochę poprzedniego. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się podobał. Miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!